Dziewczyny, jesteśmy świeżo po, przynajmniej my, po obejrzeniu tego, co się tam wydarzyło. No, wy chyba byłyście w szoku tam podczas nagrywania, kiedy jednak Sara walnęła tą kulą na 90 tysięcy.
Ja miałam taką nadzieję, że to się stanie. Mimo tego, że stanęłam po drugiej stronie, tak Sara się odwróciła i zobaczyła te... Ja zobaczyłam te lasery, to po prostu ja już wiedziałam, co się święci. I myślę, że
A po czym tak wniosłaś?
po wzroku. Jej wzrok był tak przeszywający, że to po prostu było tylko takie. Mike, mam cię na oku. <laughs> Ja tylko czekałam, na której kwocie. Tak.
Dziewczyny, muszę zapytać, czy rzeczywiście impreza, którą wam obiecała Sara, że część pieniędzy wyda na nią, się odbyła?
Jeszcze się nie odbyła, jest w planie, właśnie dopinamy wszystko na ostatni guzik i myślę, że koło lutego wszystko, że tak pójdzie zgodnie z planem.
Okej, ale jesteśmy już 9 miesięcy po zakończeniu. To nie był ten czas, kiedy można było zorganizować imprezę, czy jednak czekaliście na finał?
Jeszcze były emocje, jeszcze były emocje, także
To jest też, my jesteśmy też dużą grupą osób i dograć, żeby tak naprawdę każdy mógł brać udział w tej imprezie, to jest, trzeba na to troszeczkę czasu jednak.
Jak oceniacie ten wynik? Czy dobra para wygrała, czy jednak obstawialiście inną?
Ja ze względu na to, że tak naprawdę bardzo blisko jestem z Naną i z Łukaszem, byłam troszkę zawiedziona, ale równie mocno lubię i Sarę, i Majka, więc tak naprawdę cieszę się z tego wyniku, chociaż no tak jak mówię, delikatny zawód jednak gdzieś tam był. Z mojej strony.
mi się wydaje, że po prostu tutaj, tak, wydaje mi się, że tutaj też no wszedł Mike, tak, i przed tym finałem i nie łączyła ich taka duża relacja, taka głęboka relacja jak tak naprawdę Nanę i Łukasza, tak, no więc moim zdaniem też ona powinna być wygraną parą.
No dokładnie.
Nana i Łukasz jednak byli od początku. Czy jednak nie powinni wygrać?
No, powinni byli. Moja osobista decyzja po prostu jakby wiązała się z tym jednak, że troszkę miałam im za złe, tak, kiedy odeszłam, że gdzieś tam przyczynili się pośrednio do tego i tak, a z kolei Sarę też lubiłam i też patrzyłam pod różnymi aspektami, tak, czy nie wiem, czy jakby, no, komu się bardziej należy, może tak, chociaż nie wiem, czy to do końca było dobre, ale no obydwie pary bardzo lubię, więc to no ciężki wybór, ciężki.
Jednak gratulujemy. Słuchajcie, nie ma z nami jednej uczestniczki. Jest to dwóch uczestniczek, ale jednej takiej, o której jest bardzo głośno. Jest to Wiktoria. Jak myślicie, dlaczego jej tu nie ma z nami?
I ja nie mam pojęcia z tego, co wiem, miała być.
Też niestety nie wiem i tak naprawdę bardzo ubolewamy wszyscy na tym, że jej tu nie ma. Uważam, że powinniśmy być tutaj wszyscy.
Też wydaje mi się, że jeżeli jesteśmy tutaj, zebraliśmy się całą ekipą, to powinniśmy się wszyscy tutaj zebrać i celebrować to pomimo wszystkich konfliktów, które były wcześniej. Wydaje mi się, że jesteśmy ekipą i Coś to znaczy.
No a ja wiem, czemu jej nie ma.
Bardzo proszę.
Bo z tego co wiem, jest z rodziną, więc jakby rozumiem, rodzina jest bardzo ważna, więc jeżeli coś się stało i musiała tam być, no cóż, trudno. Natomiast fajnie by było, jeżeli no, zaszczyciłaby nas swoją obecnością, no natomiast nic nie zrobimy.
Słuchajcie, po zakończeniu programu, czy macie kontakt z Wiktorią? Bo wiemy, że no to się niestety rozbiło o problemy psychiczne, nerwice. Wiktoria ma, jakby też opowiadała o tym na swoich social mediach. Czy to jest przesadzona reakcja z jej strony? Hej.
Tak naprawdę wydaje mi się, jeżeli chodzi o kontakt, to tutaj trzeba pytać Wiktorię, bo to tak naprawdę ona nie chce mieć z nami kontaktu, a nie my z nią.
Więc nie macie kontaktu.
Nie, na ten moment nie mamy. Miałyśmy niedobre, ale miałyśmy. Ale na ten moment nie mamy.
Macie kontakt?
Ja też odcinam się od tego tematu całego związanego z Wiktorią. Za dużo nerwów nas to wszystkich tak naprawdę kosztowało. Im mniej o tym mówimy, im mniej w tym wszystkim uczestniczymy wszyscy tak naprawdę i Wiktoria też, tym robi się spokojniej i jakoś możemy wszyscy przez to przebrnąć. Chociaż tak naprawdę powinniśmy wszyscy się wznieść ponad te wszystkie podziały, tak naprawdę uważam. Ubolewam, że jednak tak nie jest.
Ja miałam kontakt, nie ukrywam, bardzo Wiktorię polubiłam na Zanzibarze, po Zanzibarze również bardzo fajnie spędzaliśmy wszyscy w sumie czas tak naprawdę, bo Wiktoria z nami spędzała również czas, jak był trójmiejski zjazd, w którym uczestniczyło naprawdę wielu uczestników. Wszyscy byli praktycznie, znaczy pojedyncze osoby nie było, ale no, z Wiktorią się bawiliśmy bardzo dobrze i wydaje mi się, że no, przyszłość pokaże, czy może jest szansa coś naprawić, czy też no, pozostanie tak, jak gdzieś tam w większości teraz jest.
Jak najlepiej rozwiązać sytuację z Wiktorią?
No uważam, że tutaj jakby, i przynajmniej mówię za siebie, ja ze swojej strony dałam naprawdę dużo, odzywałam się do Wiktorii wielokrotnie, no nie do końca to wychodziło, wiadomo, no aczkolwiek jeżeli chodzi o te problemy psychiczne, to na każdym z nas one się odcisnęły, tak? Na niektórych bardziej, na niektórych mniej, to są jednak takie emocje. No wyobraź sobie, lądujesz na drugim końcu świata z obcymi ci ludźmi, nie masz się kogo doradzić, to się tak wydaje, że to jest takie proste, ale kiedy nawet się nie ma komu wypłakać, chociażby ten głupi kontakt z tym telefonem, żeby sprawdzić, która godzina, czy cokolwiek, no nie ma tego, więc
Bo przypomnijmy, telefony zostały zabrane.
tak, wszystko zostało zabrane, mimo iż nie jestem uzależniona <laughs> jakoś specjalnie.
Ale bym sobie tam poskrolowała.
No tak, no nie wiem, cokolwiek. Porozmawiała z bliskimi, tak, więc no to jest, tak, to jest duże.
Nie było się kogo doradzić tak naprawdę w wielu takich sytuacjach stresowych, więc
I niektórzy po prostu zostawili to dla siebie, tak, no jakby w domu, a no niektórzy o tym mówią po prostu, bo może lepiej będzie jej, tak? Kiedy będzie miała wsparcie obserwujących, nie wiem.
Powiedzcie mi, dziewczyny, ponoć czas płynie inaczej, jak jest się na planie programu. Każda godzina tam się dłuży, dlatego też emocje częściej wychodzą i w takim bardziej, powiedzmy, spektakularnym świetle. Czy też było w waszym przypadku, czy był na przykład moment, że miałyście ten mikrofon, ale o nim zapominałyście?
Oczywiście, że tak, że są takie sytuacje. Zresztą to niektóre te sytuacje były widoczne w programie, czy też w tych materiałach, które były tak naprawdę puszczane też na playerze, tak? Było można zobaczyć, że nie, no niekiedy te emocje nas ponosiły, no mimo że ten mikrofon tu był, no to nie pamiętałyśmy o nim, tak? I niekiedy padły słowa, które tak naprawdę nie powinny paść, no ale też tak naprawdę nie od nas zależy, co pokażą, co będzie puszczone w programie, więc no każdy ma chwilę słabości. Każdy ma chwilę słabości i każdy może zapomnieć, że gdzieś tam jest obserwowany czy nagrywany, tak?
Tak, ale my też trafiliśmy, mieliśmy takie szczęście, że trafiliśmy naprawdę do ekipy, w której mogliśmy czuć się swobodnie i tak naprawdę w pewnym momencie już zapomnieć o tym, że kamera jest z każdej strony, że mikrofon cały czas nas słyszy i po prostu być sobą. Nie wiem, dziewczyny, też tak chyba uważacie.
No ja tak miałam. Ja byłam tam niby krótko, ale tak naprawdę od momentu, kiedy weszłam na to ognisko i poczułam ten klimat tam, owszem, widziałam później w programie, że coś tam było mówione za moimi plecami, ale myślę, że to jest naturalne, że po prostu wchodzi jakby potencjalne zagrożenie, no to od razu się takie aktywują emocje i taka chęć przetrwania. Ja to rozumiem, ale osobiście jestem zadowolona, do jakiej ekipy trafiłam, bo widać, trzymam się z wieloma osobami, mimo tego, że byłam tam krótko i wydaje mi się, że ten czas spędzony w programie nie liczy się ilość, a jakość. I myślę, że to jest idealne podsumowanie tego.
Myślisz, że to są takie kontakty, przyjaźnie, które pozostaną z wami na dłużej?
No słuchaj,
Słucham?
spotykamy naprawdę wiele ludzi, tak jak z niektórymi można się zaprzyjaźnić, tak z niektórymi po prostu gdzieś tam spotkać na kawę od czasu do czasu, a z niektórymi w ogóle nie utrzymywać kontaktu. To jest tak naprawdę różnie, tak? My tutaj jesteśmy taką dość zgraną ekipą, że jak są te wyjazdy jakieś takie, no to wszyscy jesteśmy. To wszyscy jesteśmy i a może tam, nie wiem, dwóch, trzech osób brakuje, ale wtedy się tak wymieniamy, tak? Bo to jest naprawdę kwestia po prostu tego, że ktoś może mieć plany, a nie tego, że ktoś nie chce, tak? Więc wydaje mi się, że to się zachowa. No to jest takie przeżycie, że ciężko byłoby zapomnieć o tych ludziach. Poza tym są wspaniali, no. Spójrzcie na ich mordki, jakie są słodkie.
Proszę bardzo. To dziewczyny, pomachajcie tam do kamery, pokażcie swoje piękne buzie i gratuluję wam uczestnictwa w programie. Dzięki wielkie.